Witam. No, jedziemy. Nie narzekamy, że dużo lat mamy. Co trzeba zrobić, to trzeba zrobić. Co tu dużo gadać. Gadanie jeszcze nikomu nic dobrego nie przyniosło. Gdzie te śrubki? O, hop. Hehehe. Tu śrubek nie widzę. Dużo. Hop. Musimy zadbać o jakąś elektronikę. Bo się pozbyłem. Jak się pozbędę, to się czuję taki goły. A tu jeszcze śrubki w nóżkach są. A nóżki sobie zostawię, bo się do czegoś mogą przydać. O. Hop. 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 Śrubeczki całkiem ładne. Hop. Wypadły jeszcze dwie, trzy. O. Trzy. Gdzie ten śrubokręcik, co ja tu miałem? O, jest. Co mi tu łazi jakiś robak? No i co, on śrubki odkręcone, on się nie chce tutaj rozdwoić. Na takich jest plastikowych zatyczkach. Kurde, z tymi muszkami, no, atakują. Teraz, o, patrzcie. Zaraz będzie po robocie, czuję. O, dobra. Głośniki odczepimy na razie. Tak, i to tu jeszcze jest do odczepienia. Jakaś płytka. To na bok. O, to na bok. Jedziemy z tą płytką. Hop.
Też mam nowy monitor. Nówka sztuka jeszcze. Nieużywany, córka przyniosła. A ten. Ale zbita matryca. Naprawa się nie opłaca. Już mamy pierwszą płytkę. O. Już stali kawałek. O. Drugi kawałek stali. Śrubki. O. Tu będzie. To nie chce się. Nie chcę, jak to nie chcę? Nie chcę, ale muszę. O. No mocne te plastry mają. O. O. Wiązka kabli. To później. Tu mamy pasek LED. Też jest na jakimś plastrze. O. Przylepiony. O, hop. I teraz już go opka w drugą stronę. O, i wyszedł. I teraz jedziemy z blaszką. Tylko tu będzie potrzebny mniejszy śrubokręcik, bo ten to za duży jest. O, słoneczko wyszło, już tak się napadanie zbierało, już nawet kropiło. Ale to na bazarek jadę i przydałoby się pogoda. No po szyi wszędzie chodzą. Jest szyi ściągnąłem. One jak chowają się przed słońcem, to potem jak wylezą, jak cień jest, to zaraz atakują. Tak, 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 tak. Chyba tu już nic nie ma.
Dość czynne jeszcze. To te boczne chyba. O. Takie zatrzaski są. Trzeba naokoło. O. O. I teraz to tam. No. Proszę, jaki pęknięty. O. Nie widać, a te to zostają u mnie na wszelkie jakieś podkładki. O. To pójdzie do ekranów, bo tu mam pełno do złomowania. O. O. To pójdzie do plastików. O. O. Też do plastików. To ostatnio sprzedałem z elektroniką. Bo niby jako płytka idzie, ale to aluminium jest tu. Ja to inaczej zrobię, sprzedam jako aluminium. O, kabelek. Tu jeszcze trochę plastiku. Fiku, miku i pokrzyku. Zostały tam jeszcze głośniki. Tylko. O. Nawet nie patrzą, mogę tego nie odrywać, nawet na złomie nie patrzą na te taśmy. No. Cyk. Cyk. O, a mocne te taśmy, kurde. O, to jeszcze muszę oderwać. O, i to. Takie trzymajki do kabla. O.
O. O, i mamy blaszkę. O. Aby blacha, blacha. No. Także o, po robocie. To też blacha do blachy. Śrubki do śrubek. No i taki o, mamy. Płytka jeszcze do skubania. Ja tak płytek to nie wysyłam, takich, czy tam nie oddaję. Ja w ogóle jeszcze tego chłopaki nie wysyłałem. Sprzedaję tu trochę taniej, ale mam gotówkę od ręki. A to co to jest? A to jest aluminium. O. O, jeszcze plastik i jeszcze dwa głośniki będą. O. To do plastików. No i po zabawie. Także tego. Narka.